Czarli nazywa się Czarli.
No i... No.
Nie, chcemy banana.
Środkowy to jest admin.
Dobra.
Będzie się nazywać? A końcowy Don.
Don?
Blantos. I tyle.
Don Napletos.
Don Napletos.
Penisus.
Tak. VIP, po prostu Ostatni to jest VIP, nie?
Don Napletos.
No.
Bo jesteśmy, tutaj mamy VIPa.
No są przed nami, są przed nami. Strider i ludzie.
Cie, ja nic nie widzę. A jest, coś jest, coś jest.
Widzę, widzę.
Walić?
Co robić? Omijać?
Wczoraj, czekaj.
Póki nie otworzył
Ja tam nic się nie dzieje.
Jeszcze Nie.
Coś jest.
Musimy jechać. Jedź, jedź, jedź na razie.
Na pełnej piździe, dawaj. Omijaj, omijaj, na pełnej piździe, na pełnej piździe.
Jakby co, zacznie strzelać.
Omijaj ich.
O, tak,
ale mają <laughs> zapłon, stary.
Po oponach, po oponach.
Ty, schowali się w budynkach, ty. Oni odpierdzielają.
Rozwaliłeś im Stridera, czy nie?
Zdjąłem Gunnera w CKM-ie.
Ale zjebali.
Trzeba będzie wysiąść.
Dobra, ja wysiądę, ja wysiądę, ja wysiądę.
Po co wysiadacie?
No żeby otworzyć te...
Uważajcie, uważajcie tutaj.
Hunter z CKM nie wyjdzie. Czekaj.
Uwaga, Strider się wbija w nas!
O, w dupę! Oni chcą zabić tego prędzej. Uważaj,
Drugi Strider leci.
Oni chcą zabić tego zakładnika chyba.
Ale oni nie wiedzą, kto jest w którym mamy.
Nie wiedzą, w którym jest zakładnik.
Czwarte.
Po oponach go!
Jedziemy, jedziemy.
Odsłaniacie mnie, no kurde!
Po oponach go, po oponach!
Uważaj!
No kolejny.
O, w dupę.
Ja pierdolę.
Dobra.
Hunter z zakładnikiem się wywalił.
Czekaj, stanę.
Dobra, jedź, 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 jedźcie.
Uwaga, uwaga, tutaj przyjeżdżam.
Wsiadaj, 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 wsiadaj.
Jedź.
Jestem, jedź, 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 jedź,
Jedziemy pierwszy, zamiana hunterów. Pierwszy jedzie z zakładnikiem.
Dobra.
Stójcie, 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 ej, ej, nie zostawiliście. Stój, jeden.
Gdzie to jest?
Dobra.
Ej, SUV jest za nami, pomarańczowy SUV.
Hatchback. Uważaj, szybko, dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Czekałem! Tomasz został.
Gdzie się tak bawicie?
Tomasz szalony.
O, tu nie ma ścian w ogóle.
Ej, strzelaj, strzelaj w niego!
Strzelaj, czekałem, jest przed nami.
Ty ktoś, o co on w ogóle skacze, co ty chcesz?
Ty co oni kurwa
No strzelaj do niego, czemu on robi, czemu on nic nie robi?
No, co jest?
Tu nie ma CKM-a.
What the fuck?
Co się stało?
Dobra.
No jedź, jedź.
Jedź!
Ja nie wysiadam.
Musicie otworzyć.
Jest jakaś podpucha, kurwa, jak chuj.
Podpucha, ej, jedź, Jedź, Czarli, jedź.
On celuje. Czekaj, ktoś biegnie, nie strzelaj do nich, jak ich widzisz tej. No strzelają!
Ktoś strzela. O ja pierdzielę.
Nie strzelaj!
No to macie, super.
Bulion dostał, funkcjonariusz dostał.
Ry.
Możesz napisać, ale że dostał.
To zabił Buliona.
Bulion 15 minut.
Lol, skinap, daj mu 300 tysięcy.
Za co za...
Poczekajcie, potem się rozliczycie.
Kurwa, mówili strzelać, to stoją i nic nie robią.
Dwóch to cywili. Jakiś czterech, tyle widzę tam.
Otworzycie szlaban.
Nie ma tam nikogo.
Zaraz wyląduję tylko. Powiedzcie, że jest awaria szlabanu.
Tam przejedźcie jednym hunterem przez to po prostu. Czemu dwoma?
No, ląduję już.
A gdzie macie TCKM? A, TKM dopiero jedzie.
Już dojeżdża.
Stalker został zabity.
Jedź, jedź, tu w lewo skręcisz od razu.
Super.
Tu w lewo. I ten jedź. I tu będziesz na główną wyjedziesz i w lewo.
I tam muzyczka z Ragnaroka.
Jedź, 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 jedź. Cały czas. O, jest główna i tu w lewo.
Dobra.
A w ogóle gdzie my jedziemy?
Jedziemy główną.
Właśnie, gdzie my jedziemy?
Na...
Lewo.
Do siebie.
Do aresztu, tak?
W stronę lotniska.
Zamknięty, jeden zamknięty.
Na dachu widzicie ją?
Słuchajcie, jeden zamknięty, drugi otwarty.
Zamknięty. Jeden otwarty chyba. Drugi chyba Omijamy.
A jeden zamknięty.
W lewo odbijamy.
Z której strony?
No dawać, omijaj.
Po lewej jest Strider, po lewej jest Strider.
To po której?
Po lewej da się ominąć.
Oni tam czekają, czekają.
W prawo, dawaj, w prawo, w prawo odbijaj.
Dobrze.
O kurde, na KM chyba. Ktoś strzela.
Z góry prują.
Jedziemy, jedziemy, my jedziemy, jedźcie do nas.
No,
Oni na górach się ustawili.
Jak my dachujemy, chodźcie po Blantosa tutaj, kurwa.
Oni na górach się ustawili. Nie tu, Czarli, musisz w lewo odbić, po górach.
Będzie wysiadał.
Wracaj, Czarli, wracaj. Wracaj, Czarli.
Weźcie.
A my mamy cały samochód na czerwono i na
Charlie ma wyjebane.
Wracamy,
pomarańczowo.
Co tu się dzieje?
Ty naprawiamy samochód, bo jest
Jedziemy.
Oni się między sobą zarzynają.
rozwalony.
Widzę.
Aha.
Oh fuck.
A gdzie ty jesteś ogólnie?
Nie. Nie, bo stary brał jest osobno.
Tym przewrócony?
Tutaj
No.
Osłaniaj nas.
Dobra, nie żyje.
Osłaniaj nas.
Boże, ale wy daleko jesteście,
Ej, chłopaki, Don Blantos z kimś zaraz wsiądzie do suwa.
Nie żyjemy.
Dostałem.
Jakiego suwa?
Czarli też.
Tego co...
Dobra.
Ja
Przekładam to szybko do Huntera.
900 metrów.
A niech lądują.
On nie jest w Hunterze?
Tak, tak, tak.
A oni wylądowali.
No.
Jaki śmiech, ty.
Oni nie przyjadą.
Nie walnij ich, kurwa.
Nie zderzcie się tylko.
Dobra, mała zmiana planów, chłopaki.
Dobra, stójcie.
Co robimy?
To się idzie z tamtej strony, czy nie?
Zmieniamy wóz. Przerzucajcie go do drugiego.
Dawaj. Ja wysiadam z tego.
Dawaj,
Ja wysiadam z niebieskiego.
Dobra, jak na razie starczy, nikt więcej tu nie przyjeżdża.
Szybko, szybko, Przerzucajcie go. Szybko go przerzucajcie, zmieniamy samochód. Jedziecie do przodu. Niebieski jedzie do przodu. I uciekacie.
Dobra, wsiadaj, wsiadaj ktoś.
Uciekacie.
A!
Jestem, jedź.
Kto się tam naprawia?
<laughs> Ja, przez przypadek.
Brawo.
Gdzie mam się odrodzić?
A będziesz miał
Weź gdzieś, gdzie można się bronić.
Pyrgos?
Ja te Strider.
Gdzie was wyrzucić?
Zajebałem Stridera.
No tam do nich.
Lol.
Rzucamy go teraz do Stridera dawać.
Dawaj go Stridera.
Ale daj im szansę, niech zaatakują.
Małpa, uśmiechnij się, robię zdjęcie. A, Maniek.
To ja.
Sorry.
Masz się uśmiechnąć, bo ci zdjęcia robi.
No, Maniuś, Maniuś, uśmiech.
Nie, jestem z tyłu.
Ej, teoretycznie nie bij tak blisko tego, że to
Pokaż ząbki.
Ale to mnie...
Bardzo ładnie, nie robimy buły.
Ty. Ale podoba mi się sposób, jak się rozstawiliście wszyscy w tym mieście teraz.
Ja mam zajebistą miejscówę, co?
Coś leci. Nasz.
Me.
O, jedzie do was ten, Strider. Czy to jest takie czarne?
Tak jest. Gówno, leci.
Strider, rozstawić się.
A weź nas wyrzuć gdzieś, nie wiem.
Gdzie?
Przygotować się.
Na środku.
Przygotować się.
Ty, ale czekamy, może, ej,
Kto tą orką jest?
Nie, na środku, bo nas-
czekamy, może nie strzelajcie. Ej, nie strzelajcie.
Kto tą orką jest?
Ja jestem, Leć.
No to uciekaj.
Mogę strzelać, mogę strzelać.
od razu, niech on wysiądzie, niech on wysiądzie.
Czekałem, bez strzelca jedzie.
Ej, ogarnąć się.
Wracacie.
Przewidziało ci się.
Ej.
Nikt nie wysiadał z żadnej orki.
Chłopaki, ja jadę Striderem, przede mną jest CKM. Bez strzelca, którego rozwaliłem, tylko że...
Rozwaliłem mu koło.
Koło mu zepsuliście, koło mu zepsuliście.
Ty co jedziesz tu CKM?
Ale to jest ten.
Jedno rozwaliłem.
Dobra, czekaj,
Matko, co tu tego jedzie?
co się dzieje?
Zabiłem go.
Robicie?
Zabiłem kolejnego.
Drugi był? Dobra, nice. Świetnie, świetnie.
Jak go zabiłeś?
Normalnie.
Jebany cheater.
Powie mi ktoś,
Zabiłem
Ja biegnę do
kto?
Ej, jedzie 50,
Gdzie?
Dobra, 50 jedzie.
Ramujemy ją.
Skąd?
Nie wiem jak to nawet...
Ej, ale
Ja słyszę.
Kompas!
50.
Północ, północny wschód. Tego co słyszę.
Zachód.
Zachód?
Zachód, wschód.
No to zachód, wschód?
Jedzie północą, północą! Jedzie główną drogą.
Teraz
Jezią.
Panowie ze Stridera nie wchodzicie do akcji.
Maniek!
Zdjąłem
Maniek idiota.
Ktoś mnie przejechał.
Maniek!
Dobra, i tak miałem iść do tej, do
50
Dawaj tym Striderem do Helki, chodź.
helki.
Ładnie Czarli, ładnie Czarli, zdjęliśmy 50.
Także easy.
A ja...
Tyle wam powiem.
Nie dość, że zabrałem mi Stridera, robiłem pięciu, to jeszcze muszę go
Na czerwono mam coś.
No to
oddać.
Przyjechał Strider, przyjechał Strider.
wjechali do miasta.
O, Strider, ty! What the fuck?
Już jesteście pozamiatani.
Strider.
No, masz Stridera.
Strider jest ogary.
Już jesteście pozamiatani.
2, 2, 2.
Uuu, ja tu chowam się.
Uuu,
Uważaj, uważaj.
Patrz, tam CKM jedzie, okej?
widzę.
Ja zostanę jako kierowca. Uważajcie, Strider wjeżdża.
Jakbyś podleciał bliżej, to bym zrobił zdjęcie.
Ej, dwa Stridery mnie
Rób stąd.
Widzę.
kochają mnie, osłaniać.
Dobra, możesz jechać.
Uwaga, Draku, Draku, uważaj, ja wyjadę bramą.
Okej, poczekaj, przekażę.
Do grania. Drugi Strider.
CKM do was podjeżdża.
Okej.
Siadajcie do tego CKM aktualnie.
CKM.
Ej, tutaj tylko jest ten i ja.
Dobrze, przyleć.
Następny CKM jedzie.
Ląskiego przyjechał Maciek.
Póki możesz.
Robię.
Widzę CKM, to go spróbuję zdjąć.
Zabiłem.
Nic nie widzę, jestem w tym dymie. Widzę CKM, przejechał. On nie ma strzelca.
Zabiłem. Zabiłem strzelca.
Ale jadą za nami Strider. Jestem tylko sam.
Don Blantosem.
Dwa jadą za wami.
Co on zrobił? Kurwa, widziałeś to?
Co on robi tym Striderem?
Wyjebał się prawie na dach.
Dwa jadą. Jeden jest na światłach, drugi jest bez świateł.
Oni są szybsi od nas, a nie mogą nas dogonić. O, w dupę.
Ojejku.
Widzisz, widzisz, co się dzieje? Rób zdjęcia, rób zdjęcia!
Ale was Ale was zrobią.
Rób zdjęcia, rób zdjęcia!
Don Blantos został zabity.
O, dupa.
Cześć.
Ale was za przeproszeniem
Nic nie wygrali. Ups. To kurwa geniusz.
O, walą do nas.
Ale było o wiele lepiej niż wcześniej.
Gdzie jest ten samochód?
Nagroda pocieszenia.
Strzela z policji.
Tak, ale ja nie mam.
Widzisz, przed nami, Bazyliszek.
A wiecie, co stary drwal do nich mówi? Ruszyć dupy, stary chuje. Coś tam.
Bazyliszek, wysiadamy czy nie? Przed nami.
O!
Stanie tu.
Dawaj go z tej 50-ki.
No i tak już przegrali.
Dawaj go, dawaj go. Za kamieniem.
Ale on się patrzy na nas.
Za kamieniem jest. Za tym wielkim kamieniem, największym kamieniem.
Ej, Ej, powiem wam, że te strzały z
Po prawo, po prawo, po prawo.
Mają go!
widać z Pyrgos.
Tej wieżyczki.
Alex, chodź na chwilę na kanał drugi.
No.
No tam, dobra, kto tam jedzie? Kto tam jedzie wozem?
Dawaj, CK, wracamy na battle.
Jeszcze
Zabiłem. Pierwszym chyba strzałem.
Padł.
To geniusz. Coś tak kurwa jak on zrobił.
No myślę, że takie <clears throat> to mocowe.
Nie, to ja byłem.
A,
Dobra, zgon.
Nice. Nice bardzo dzisiaj.
Spoko.
Mówię, przeczytam. Weź tu tego Huntera od Hollywood, tu stoi. W koszulce ubranej. What the fuck, no. Tomer jakiś. Jest motherfucker.
Nie wierzę.
Jo, jo.
Halo.
Alex, patrz do góry.
No, kład leci na suwak. Będzie
Quad!
Nie, co ja tutaj
Co to było?
Ja spierdalam. Nie wiem jakby. Nie mogę.